Piórniczek. Fajna sprawa, ładnie wygląda. Zawsze coś tam można wrzucić, jakiś śrubokręcik, żaróweczkę, świecę. I jest zawsze pod ręką. Z tym, że nie wiem, czy wy też macie taki problem, że obciera mi o błotnik. Przy większych dziurach jakichś gdzieś tam wjadę, amortyzator siada, to piórniczek nawala w błotnik. No i nie wiem, czy to nie przez to właśnie mi tutaj on pękł. Teraz jest już sklejony. W innym filmiku zobaczycie, nagrałem jak go kleiłem. Taka metoda mi się wydaje, że będzie ok i długo, długo trwała. Z tym, że to nie jest oryginalny błotnik, bo kiedyś przy kraksie mi się połamał i wymieniłem na inny. On jest taki trochę z innego plastiku, trochę miększego. Nie tak jak tu w Junaczku. Taki twardy plastik. I tu pierwotnie, oryginalnie też był taki twardy. Ten to jest taki z takiego, kurczę, dużo cieńszego. I nie pamiętam, czy oryginalny wtedy jak miałem, miał te takie rogi tu wystające. Ten jest chyba od Softa jedynki, mi się wydaje. Zamiennik. I właśnie ten piórniczek mi nawala w te rogi. Nie wiem, czy od tego mi właśnie on tutaj nie popękał. Spróbuję zdemontować ten piórnik i go zamontować jakoś może trochę wyżej. O te 2 cm, chociaż tu powinien jeszcze pójść, tak bardziej pod lampę. I zobaczę, jak to będzie wyglądało.
No chyba już tak nie uderza, nie wiem, nie widzę stąd. No. No i co? Tak to wygląda. No jest dużo wyżej. Z 3 centy nawet podskoczył. Jest taki sztywniejszy, nie lata jak taki kurde. No, zobaczymy, jak to podczas jazdy będzie.